trzydziestego kwietnia mamy. Takie kurde, o. Łażę po takich gniejach, górach, bo góry, o. Góry, doliny. Łażę od rana, ale na razie nic, widziałem gomuły i nic poza tym. Takie wrotowiska. Fajne miejsca są, ale, ale, ale to tylko miejsca. Fajne góreczki, pagóreczki. Co tam leży? Takie białe? Co tam leży? Takie białe? Chyba tyka leży. No, chyba tak. Tak, leży. Leży zrzucik, ale nie duży, ale leży, ale jest. Jest tyczunia. Jest. Ha! Nie jest duży, ale jest. Hmm. Jest sztunia. Przy samej uprawie. Widać, że tutaj się kręciły byki. Przy samej uprawie, proszę. Jest tyczunia. Ale wyblakła. Uuu. Ale wyblak. Ojejku. Ale wyblak. Świeżutki. Świeżusieńki, ale poleżał już. Ale wyblak pierdzielony na tej stronie. Biały. Biały jak ściana, o. No ale jest. dwa, cztery, sześć, osiemdziesiątaczek. Nieduży. Nie powiem, że tam gnacior, ale już jest sztunia następna. Kurde. Do pary to nie ma co szukać, bo to i tak się nie znajdzie, bo bo to... A, jeszcze linkę holowniczą znalazłem dzisiaj. Chociaż nie będzie trzeba kupywać. <laughs> No nic, pozdrawiam serdecznie. Darz bór.